Więc witam wszystkich serdecznie na kolejnej eksploracji. Dzisiaj jesteśmy w Bornym Sulinowie, w domu oficera. I no, zapraszam do oglądania. Może to nie jest duże, ale to robi wow. Ja idę w prawo. Jak widać, no, akcja lokalizacji nie pomoże, ale naprawdę to się tak nazywa, że dom oficera. Mega, mega widok. Przed chwilą zjadłem kiełbaski z grilla, więc sorry, jak mi się troszeczkę odbija. Ale nagrywam dla was tutaj już chyba piąty odcinek. Jest tego naprawdę mega dużo. I mega klimat jest właśnie w takich miejscach. O, właśnie, tutaj też zrobimy na pewno zdjęcie. Tutaj coś jest. Tak się ciągnie. Wow, a tutaj było kino. Tutaj było kino. No. No więc zapraszam oczywiście do wbijania na Instagrama, link w opisie i wszystkie social media, które wam tam podlinkuję. Albo uda mi się je tutaj wstawić, tak jak już wspomniałem, mojego montażysty przez okres trochę nie będzie. O, tutaj jeszcze jakaś hala była. I mega duży dom. To w ogóle nie jest strzeżone. Każdy wchodzi. Ale no, robi wrażenie. O, tam jest niedźwiedź. To tak się ciągnie. Pełno ludzi. Chwila, trzeba poprawić. No i ogólnie no, trochę ludu jest, każdy wchodzi, zagląda. Zobaczymy, czy da się wejść na dach. I no. Ale no co więcej powiedzieć, piękne miejsce.
To jest blisko jeziora, więc może jakiegoś vloga z jeziora nagram. Teraz zbieram ogólnie jakąś kamerkę w spoko, bo telefonem tak trochę ciężko się nagrywa. I no, ale to właśnie jest amazing. Pięknie, dobra. Teraz ja szedłem tutaj w prawo, czyli idę w piwnicę. Tak chyba jest zejście. Ło, to jeszcze się ciągnie w dół. A nie, tutaj jest chwila. Okna podwójne ze zbrojeniami, takimi prętami. Ale chyba wyjście jest jakoś tam. No, coś takiego. Oła! Dobra, tu jest wejście. W takie miejsca lepiej nie zapuszczać się samemu. Chociaż już widać, że menelnia. Wszystko, co mogli, to pozabierali i pokradli. No a więc... Echo jest? Nie ma. Trochę jest tutaj. Tak jakby policja was przyjechała z każdej strony, możecie uciec. No ale wszystko prezentuje się ogólnie. Tylko nie jak tam do góry wejść. Drugi raz już tędy ten chodzę. Tutaj też byłem. Tylko nie wiem, gdzie tu jest wejście na górę. Tu jest klatka. A tu jest klatka, dobra. Im wyżej, tym lepiej. Im wyżej, tym mniej bezpieczniej. Paliło się tutaj, jak widać. No więc oczywiście naśladujcie mnie, bo tutaj wszystko może runąć w każdej chwili. No i pełno turystów. Fajnie to musiało wyglądać, jak wszystko działało. Teraz widzicie, jest to chyba spalone, wszystko się zawala.
Aha. Tutaj chyba wchodziły jakieś kozaki. Ja tam nie idę. Te w całości wyszli domu. Zawsze chciałem mieć coś takiego w domu, taką zjeżdżalnię. Może to się zjeżdżalnia nie nazywa, ale ja tak to nazwałem. O, no właśnie tak. Z betonu. Po tym bym raczej nie chodził. Mimo iż są takie fajne, grube zbrojenia. No, taka kapsuła. No i w sumie to tyle. Jeszcze tutaj zrobimy kółeczko. O, tutaj można spaść. Tutaj byłem. Na ten dach, wiecie co, nawet nie ma sensu chodzić, to wszystko się zawala. Natomiast jeszcze może tutaj wam coś pokażę. Nie, to się wszystko wali, ja tam nie wchodzę. Dobra, no to zapraszam do zostawienia subika, łapeczki w górę, wbijcie na mojego Instagrama, macie link w opisie. No i co, widzimy się w kolejnych filmach. No i co? Do następnych, na razie, cześć.